Chciałabym kiedyś zrobić coś innego, coś, czego nie robię na co dzień, coś, co, co mi pozwoli po prostu się na chwilę oderwać. Pobyć z przyrodą, z naturą, może z jakimś morzem. Jakoś bym sobie poradziła, jakbym, jakby mnie tak zostawiono samej sobie. Mam mój statywek mini od Wiktorii Krzewietkę. Jestem.
Dobra. I...
Halo, jestem, jestem.
Dobra, super. No to co? Wysyłam Scrabble. Życzę oczywiście powodzenia i lecimy.
Dzięki. To są zawody online'owe. E, Puchar Polski online. Układamy właśnie w domu, tylko albo nagrywamy te ułożenia, albo łączymy się właśnie z sędzią. Ja mam najczęściej tak, że się łączę z sędzią, w sumie zawsze tak mam.
Jest ok, możesz zaczynać.
Jeżeli chodzi o kostkę, to to jest bardziej, ja to traktuję jako sport, w którego mogę po prostu wejść, jak, jak po prostu chcę jakoś oderwać myśli, chociaż to już zaczyna mniej działać, dlatego że jak już dużo rzeczy mam w palcach, to mniej głowa się zastanawia nad tym, co robi.
dwadzieścia osiem zero siedem, ok, i kamera niżej, żeby kostkę pokazać. Super, kostka jest ułożona.
Ja układam na kostkach przeze mnie oznakowanych własnoręcznie, czyli wymyślam jakby koncepcję, jak to ma wyglądać. Na każdej ścianie mamy tutaj inny wzór. Tutaj mamy gwiazdeczki, tu mamy żółty kolor i to są kropki, cztery takie duże. To jest kropka jedna, to jest jakby po każ- na każdym elemencie jest kropka jedna. To jest właśnie mój sposób na zobaczenie danego koloru. W mojej głowie ja mam po prostu pewien układ, którego, zapamię- którego sobie wymyśliłam kiedyś na jakąś kostkę. Bardzo ważne jest to, żeby to zachować, żeby każde oznaczenia, żeby było wszystko równo i dokładnie. I dlatego to osoby widzące muszą mi w tym pomagać. Oj, oj! Co teraz? To wypadnie.
Co się stało?
Stało się to, uwaga!
Nigdy tak nie miałam na zawodach, nie spodziewałam się tego w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Patrzcie, co się stało.
Ale szkoda.
A takie ładne to było. I to taki mocny pop, czekajcie. Stało się to, że próbowałam, że sobie robiłam dość wolno wszystkie algorytmy, wszystko super i nagle się coś zacięło i to tak porządnie. Tak jakby to zaczęło wypadać i ja już wiedziałam, że nic z tym nie zrobię. A tak mało brakowało. Ostatni slot, koniec, y, y, fałka i koniec. A tak ładny byłby ten czas. Nie, no zabijcie. Na dużo rzeczy reaguję emocjonalnie. Czasami myślę, że robić za, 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 za bardzo szaleję, za bardzo jakoś się popisuję, albo czasami to widzę w sobie i mi się to nie podoba strasznie. Nie wiem, jak to ludzie inni odbierają. W sensie niektórzy myśl, mówią serio, że jest to dobre, że jestem na takim dobrym poziomie, mam takie dobre poczucie humoru, ale no, no ja tak mniej czasami czuję, że aż za bardzo, że aż przesadzam.
Więc pięć ułożeń mamy za sobą.
O nie, średnia zła. <laughs> Ale ten D N F! O! Uderzyć D N F.
Ale myślę, że utrzymałaś ładnie po tej średniej, po tym D N F-ie na drugim ułożeniu. Średnia to dwadzieścia sześć czterdzieści pięć.
Okej, no tak sobie.
Mam nadzieję, że do usłyszenia na kolejnej edycji albo gdzieś na zawodach, no nie?
Do usłyszenia, dziękuję.
Cześć, HATHI.
Już, spokojnie, już. Kable, uspokójcie się. Niestety nie wychodzę za dużo. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie spędzam najwięcej czasu, to jest właśnie dom i w internacie to przebywam z ludźmi, ale to nie jest, nie mam jakiegoś takiego swojego miejsca, gdzie lubię być. A najczęściej jak jestem sama, to po prostu oddaję się sobie, oddaję się światu mojemu wewnętrznemu, e, moim emocjom, na, przelewam je na muzykę. Mam coś swojego. Okres pandemii to był czas, kiedy coś mi się przestawiło w głowie. Po prostu wtedy czułam, że muszę tylko polegać na, na sobie. Już różne rzeczy, bardzo dużo rzeczy mnie przytłaczało emocjonalnie. Do tej pory tą samotność jestem w stanie sobie e, Jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to było, odtworzyć to i no naprawdę to, to, nie był, to nie był ciekawy czas, to było bardzo złe doświadczenie. Ten czas nauczył mnie bardzo dużo. Po pierwsze e, samodzielności, takiej kreatywności, kombinowania, bo ja tak też mam, że zresztą ostatnio też mi to mówi, mówiono, że ja mam tak, że jeżeli na przykład coś mi się nie udaje, to staram się na różne sposoby to rozwiązać, zrealizować. Ważne, żeby był efekt końcowy, a to jak ja to zrobię, to mnie to nie obchodzi. <laughs> Pięknie. O tak. Speedcubing jest to taka, e, tak naprawdę mo- jest to coś, co pomaga mi właśnie otworzyć się na świat e, z osobami, które normalnie są zdrowe i wszystko e, jest dobrze z nimi. E, jestem w stanie się z nimi normalnie komunikować, rozmawiać i to jest bardzo dobre. Na początku nie traktowałam tego jak sport, jak właśnie taką rozrywkę. Ja często tutaj sobie siedzę i przeglądam tę kolekcję, ile tego jest. Większość jest nieułożonych, bo, bo to, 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 to nie ma oznaczeń dużo. Później jak zaczęłam mierzyć czasy sama sobie na telefoniku z stoperkiem i widziałam, że ta minuta tam się osiąga, dwie minuty, to czułam, że coś może, że może kiedyś z tego coś być. Moim marzeniem wtedy było, żeby kiedyś w ogóle wystartować w oficjalnych zawodach. No i wtedy nie myślałam, że to się spełni. Ja myślałam, że to zostanie moją rozrywką.
Zaraz zawody.
Czekaj.
Weź tego telefona.
Czekaj.
Co chcesz zrobić?
O Jezu, mam mało czasu na rozgrzanie się, wiesz. Słychać te światła, sygnalizacja świetlna.
Sorry.
Tak.
O, teraz jest czerwone. Dla pieszych w sensie. Ała. Nogi bolą.
Dobra.
Tak skurcz mam jakiś taki.
Poproszę.
Ojej już.
Przepraszam.
Oj!
To jest trzynaście dwadzieścia siedem. Nie. Musimy iść do innej windy. Co? A, wszystkie na czwarte? Okej. A tylko z tym wszystko jest. Tak, wchodzimy. Teraz prawo. Tak, uwaga.
O tak! Kochana sala!
Kostki Rubika.
Czekaj.
Zaczynajcie.
Możecie sobie tu usiąść.
Dobra.
Życzę wam powodzenia.
Dziękujemy.
Dobrze, bawicie się dobrze.
Tak, jasne. Uwaga, układam na tej kostce. Normalnie, tak zwykle.
To układaj, układaj.
Na tej kostce nie fajnie się rozgrzewać, ale dobra.
O Boże, ale mi się chce spać.
A mi się nie chce spać, bo dzisiaj naprawdę intensywny dzień dla mnie.
No wiem.
Ja na zawodach oficjalnych jestem naprawdę szczęśliwa, że mogę ludzi poznać, porozmawiać o pasji, bo wiem, że mają taką samą, ale po prostu na żywo jestem w stanie oddać się cała temu.
O, puszczę cię pierwszą, ale jakby tutaj cię trzymamy, jesteśmy tuż przy scenie.
Wow! <laughs> Zaczęłam się stresować.
Tego nie ma się czym stresować, jesteś HATHI bardzo dobrze znana przez tutaj społeczność, więc niewątpliwie nie masz się czym stresować, więc...
No. Tak, więc jestem HATHI. E, tak pochodzę z Wietnamu, znaczy e, urodziłam się tutaj, e, ale w Polsce, ale właśnie w Wietnamie, w Wietnamie e, moi rodzice się urodzili, są z Wietna- Wietnamczykami. Zaczęło się od tak naprawdę gdzieś w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku, gdzie, e, gdzie zaczyn- w ogóle dowiedziałam się, że istnieje coś takiego jak kostka Rubika. Zaczęło się w ogóle od mojej, mojej koleżanki, mojej znajomej teraz, yy, która jest niewidoma, ona też układała wtedy. Yy, układała trójkę i nauczyła mnie. Z jej pomocą tak naprawdę ja się nauczyłam. Nie, jakby nie to, że ona mnie nauczyła krok po kroku, jak to jest, bo ja dużo się nauczyłam z poradnika George'a, yy, bo wtedy był George. Później zaczęłam myśleć nad właśnie taką sportową bardziej rywalizacją, bo zauważy-, bo wiedziałam, że coś takiego istnieje jak zawody stacjonarne albo generalnie jak zawody. No i zaczęłam od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku yy, w pierwszych moich zawodach w Pucharze Polski, gdzie sędziował mi tutaj oto siedzący Grzegorz Pacewicz.
Chyba mnie nie widać.
Pamiętam to, pamiętam to strasznie dobrze.
Tak, ja byłem w szoku, jak, jak układasz po prostu.
Ale to było pytanie chyba od Sebastiana Kowalewskiego odnośnie mm, tego, że jesteś osobą niedowidzącą.
Niewidzą, niewidomą stricte.
Niewidomą, tak?
Stricte niewi-, niewidomą.
Okej, bo właśnie chyba o to chodziło Sebastianowi w tym pytaniu.
No bo ja tylko światło czuję, mam poczucie światła.
Tak, w sensie y, i niewidoma to znaczy, że od urodzenia.
Tak, nie, od urodzenia nie widzę, a ociemniała to jest taka, że od któregoś tam roku to jest
Tak, no to to jest to, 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 to.
Okej.
różnica, bo ja nie pamiętam, ja nie wiem, że ja, ja nie wiem, co to znaczy widzieć.
Mhm.
Może tak.
Tak.
Okej. Właśnie pamiętam, że na którychś zajęciach mieliśmy taką dyskusję e, prawie filozoficzną odnośnie zrozumienia, czym jest kolor dla HATHI.
Tak.
Tak, pamiętam.
No bo dla nas, no to było dość niezłe. Pamiętam, że to chyba z...
Ja do tej pory, do tej pory tego nie wiem, jak wygląda jakiś tam kolor. Ja sobie kojarzę jakby słowo, słownictwowo, ale, ale no nie wiem, no to, to, to pewnie nie jest to to samo, tak? No bo to, to po prostu kompletnie inaczej wygląda.
Wchodzimy teraz na scenę i na środku Dobra, i będziesz na stanowisku pierwszym właśnie.
Luz, pełny luz, HATHI, pełny luz. Bo ja się tak stresuję.
A ja to rozumiem.
Nie, bo ja się boję, że po prostu mi z kostki coś wypadnie, jak kiedyś.
No to, to jest trochę niebezpieczne, ale... No ale zdarza się. Mi też czasami wypadają klocki.
Dobra, jestem gotowa.
Osiem.
Jak układam na stanowisku, to ja właśnie bardziej martwię się o to, czy zrobię swój własny rekord, albo czy zrobię, czy, czy, czy pokonam tą barierę swoją, czy nie. E, niż bardziej, niż miejsce o, ran- o rankingu, to ja w ogóle nie myślę wtedy, bo jestem na tyle słaba, że, <laughs> że jeszcze nie ten czas, żebym była pierwsza.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć.
Spoko.
dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to jest twój P R.
Krzysiek mi kiedyś mówił, że ja mam większą przewagę, jeżeli chodzi o wyobraźnię w przestrzeni, że jeżeli na przykład mamy zrobić ostatni ruch na kostce, e, ludzie widzący często go mylą, po prostu robią go w złą stronę, bo myślą, że tam jest dany kolor.
Tylko to działa, jak rozpoznasz, że jest
Algorytmy mam w palcach, bardzo wolno staram się układać i właśnie przewidywać, co będzie następne. Na początku nie mogłam się tego nauczyć, a to było trudne, bo robiąc rękami ruchy, nie, bałam się, że nie będę mogła tego zaobserwować. Nie, nie, po prostu fizycznie i ręką robić ruchu, i ręką obserwować, ale potem okazało się, że tak się da.
dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa.
Uff!
Kolejny rekord.
Mamy to!
Dwa rekordy pod rząd.
Mamy to! Mamy to! Mamy! Uff.
Powiem ci najlepszą rzecz, to jest twój P R w singlu, drugi zresztą, i
No.
Dwa pod rząd.
kostkę, kostkę mieszał ci tutaj Tymon Golaziński.
Singlu? W średniej ty.
No, więc dobra. Do prawej ręki mainik, do lewej do blinda, czyli też mainik.
Oj, oj. Dobra. Też main.
Kartę tutaj sobie yy, masz nową Gabyś?
Bierzemy.
Dobra, tu masz telefon.
Dobra.
Tu masz chusteczkę.
Biorę to.
I wracamy. Znaczy pudełko jeszcze. Teraz nie, może w prawo, teraz w lewo.
W prawo, w lewo, w prawo. Dziękuję.
Gratulacje od organizatorów.
Dziękuję.
Więc bardzo ładnie.
Jesteś wspaniała. Powtarzaj to sobie.
Jesteś wspaniała. Ty jesteś wspaniała.
Nie.
Ty.
HATHI jest wspaniała.
Ola jest wspaniała. A Ola jest wspaniała.
HATHI jest wspaniała.
Ja ją lubię za głębię, ja ją lubię za dojrzałość, za empatię, za, za to, że potrafi e, zrozumieć to, co człowiek czuje i potrafi też wyrazić siebie. Jest w stanie to zrobić. Ja rozumiem to, co ona czuje. Jestem w stanie wejść w to, jestem w stanie pomóc jej, ale też no najbardziej jestem, ja jestem jej bardzo wdzięczna za to, że, że jest ze mną w, w dla mnie trudnym czasie, albo nawet w dla niej trudnym czasie, że, i, że to jest tak zażyłe, że nie rozpadnie się to tak łatwo. No, ta relacja jest zbyt duża, tyle mamy ze sobą wspomnień w tej relacji z Olą. O tak. Oj, sorry, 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 sorry. To są nasze wpadki codzienne.
Dobra, ja idę układać.
Leć, pa. Potrzebujemy pójść umyć ręce, ja i Ola. Chwila tylko ja się... Tak.
Wy się mnie trzymajcie.
O tak o.
Tędy?
No. Nie. Umyć ręce. Przed blindem. <laughs> Ola też myje ręce przed blindem. Tu pachnie tak jak w niemieckich hotelach.
Jak pachnie w niemieckich hotelach, dziecko?
No.
Czyli wy teraz z Wiktorią obie układacie
Blindzika.
A bo Wiktoria też układa.
Tak. Wiki też układa blinda.
A wiecie, że w domu jej się udaje, a tutaj nie, nie? Z tych nerwów, z tego wszystkiego.
No tak, znaczy mi, mi to się nigdy nie udało, więc wie pani.
Trzy na trzy bez patrzenia. Spokojnie, HATHI, pamiętam o tobie. Spokojnie, nie co już. Już ci, o, po opaskę też ci przyjdę, spokojnie.
Próba HATHI, czyli osoby niewidomej, polega na tym, że będzie miała dwie kostki identycznie wymieszane. Jedna będzie oczywiście z jej oznaczeniami, a druga bez tych oznaczeń. I na kostce z oznaczeniami HATHI zapamiętuje kostkę, rozwiązanie, a na kostce bez oznaczeń układa. No i oczywiście widać będzie, czy się kostka ułożyła, czy nie.
U mnie jest prościej, mam krótkie włosy.
No.
Masz ją na czole.
Mhm.
Jak skończysz zapamiętywać, opuść ją sobie ruchem ręki na czole.
Mhm.
O tym, jak to jest trudne, nasze rozumienie przestrzeni jest w bardzo dużym stopniu oparte na wzroku. Dla mnie to jest zdumiewające, na jak dużym poziomie, na jak bardzo wysokim poziomie HATHI układa I włączenie w to jeszcze właśnie układania bez patrzenia. To jest jakiś kosmos.
Od ciebie zależy, kiedy startujesz, nie?
A, czyli nie mówię, że jestem gotowa.
Nie, ty startujesz, kiedy chcesz.
Co jest w tym pociągającego w kostce? To, że jest tyle rozwiązań i tyle możliwości i tyle kombinacji, ale jeszcze więcej jest rozwiązań na daną kombinację. I to jest dla mnie to, czego szukam w kostce i umiejętność szybkiego przewidywania, szybkiego... Ta, ta umiejętność w mózgu, cały proces, yy, cała nauka jest dla mnie fascynująca i ja do tej pory po prostu ćwiczę swój mózg w ten sposób. Jest to bardzo dobry sport dla mózgu.
O, jest. Poszło. Ale widać już tutaj sam proces układania. O, to będzie Oldpochman, tak. Niestety mam wrażenie, że nie jest najlepiej, chociaż ajajaj, tak, Krzysiek kręci głową. Źle cofnięty setup.
Idziemy. Jest taka tradycja, że na końcu zawsze się bije brawo, co nie? Ale jest taki tłum ludzi teraz przed tobą, że długopis w tym miejscu i się podpisz. Dobra, czyli co? Pierwszy blindzik za tobą, co nie?
Udało się. Mamy to.
Dobra, kostki dla ciebie już się za chwilę odprowadzę.
Oddaję.
Telefon jeszcze, nie?
No.
Już telefonu zapomniałem. Do lewej ręki tam. Proszę.
Oddaję ci ten.
Zapraszamy już zawodników grupy drugiej konwencji Blindfolded.
Dobra.
Będą to Krzysztof Bobrak, Wojciech Rogoziński,
Oficjalnie. Czy u ciebie jest wymagana opaska?
Jest.
Ryszard się pyta. Miałem kiedyś z Ryszardem zajęcia w blindzie, więc...
Jest.
O, przepraszam, dobra.
Jest, niestety nie wiadomo dlaczego.
To, yy, dobra.
A ty, ja ci wezmę dziecko.
Dobra.
Dziecko.
Wow, ale emocje.
No ja sobie wyobrażam.
Gratulujemy. Było super.
Dziękujemy.
Gratuluję, naprawdę.
Mega.
Gratuluję.
Udało się. Znaczy nie, nie ułożyłam kostki, ale...
Co mówisz? Czekaj, ty płaczesz czy... czy... Bo nie wiem.
Co?
Ja się bawić.
Ojeju. Wiesz, te, te brawa były tak naprawdę, bo ja byłam ostatnią osobą, która skończyła.
To jest najwięcej, kiedy słyszałam o tobie, naprawdę. Rekord pobity.
Naprawdę więcej nie było.
Ale no mówili, że są pod wrażeniem, że to jest światowa po prostu skala generalnie, no że jest po prostu no super, nie?
To.
Gratuluję. Jakby gratuluję takiego wyniku.
To była ekscytacja, że ja tu się znajduję, że ja tu jestem, że będę zaraz układać, że zaraz z- z- wezmę ten timer, yy, wystartuję timer i ułożę. Ta kostka, te, te, te kombinacje, które wynajduję w kostce, dają mi to, że w życiu codziennym jestem w stanie, <clears throat> jeżeli coś mi nie idzie w ten sposób, to spróbować znaleźć inny. Daje mi w mózgu takie, taką umiejętność do, do tego, żeby nie stanąć na tym, że dobra, w ten sposób się nie uda, to bye bye, to, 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 to nie. I to jest bardzo, to jest bardzo duża zaleta układania.
Nie, to jest ostatni mój start dzisiaj, serio?
Tak.
Nie.
Wiem, smutne to bardzo.
Koniec startu.
Nie no, ale dobrze było, HATHI. Znowu ci wypadło?